Dzień dobry w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś sobie dokończymy tego modzika właśnie, Trickiego. E, dlaczego gram na jakiejś stronce internetowej? Pewnie się dużo z was zapyta. A to dlatego, bo z jakiegoś powodu wywala strony, bo jakiś tam system, na którym są te strony, większość do F N F-a nawet. E, nie da się pobrać tego moda, nie da się go zagrać na innych stronkach, na których jest on bardziej dopracowany. Jest to taki, taki se tutaj na dwóch graczy można grać w ogóle, co nie, to, to jest dziwne. E, no i tak, robimy export Gution normalnie i ten, i mówiłem w ostatnim filmie, co zobaczcie, e, że właśnie nie przejdę tego moda i nie mam keybinsów. Dobra, no i lecimy, to jest krótka piosenka, będzie też film nie za długi, bo naprawdę nie ma co nagrać dzisiaj, a pomyślałem, że sobie to nagram, e, bo jestem w czasie pracowania nad nowym filmem i ja się może utkam, bo zawsze to oddaję. Bo tutaj jeszcze dostanę opieprz totalny i przegram. Te czerwone instant killują, więc nie mogę ich klikać ani razu. Ja bym to ściszył trochę. Ej, co jest? Ej, ale on tak nie ściąga normalnie. Czekajcie, stop na chwilę. Ej, bo ja nie wiem. Dobra, chyba jest git muzyka. E, bo sprawdzę na O B S, bo myślę, że mam za głośno, a jest jednak na max. Jakby ja tą piosenkę przeszłem se prywatnie. Ej, ale on tak mocniej ściąga ten ziomek. Bo normalnie to jest nie fair mod. To takie znaki właśnie widzicie sobie. To jest nie za ciekawe, ale fajnie się na tej stronie gra nawet. Tutaj pisze hitsy. Ciekawe, ciekawe. Eee... Ej, prawie bym kliknął. Kurde, no te... Tutaj jest to trudniejsze, wydaje mi się. Ta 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 ta. Ej, ale szczerze bit niezły. Mu muza co jak co w tym modzie, bo macie całą część tego moda na kanale właśnie w innym filmie. Tylko jest trochę długi ten film. Pa, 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 para, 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 para. Ja się może utkam po prostu. To jest mądry pomysł chyba. Ta, ra, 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 ta, ra, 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 ta. Dobra, będzie coś łatwiejszego chociaż. Chyba tu jak... Nie wiem, dobra. Eee...
Te, te, te. Ja tu wolę nie klikać, bo tutaj jest tyle ty, tego, że ja tutaj wolę nie. Ta, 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 ta. No i nie działają inne stronki, moda żadnego nie pobiorę, więc nic wam nie nagram. Za Mongusa tak w sumie będzie. Następna część za niedługo. Tylko za, za nic mi się nie chce brać za niego. E, co on tak mocno ciągnie? Ten mały, maluszek, który... O, tu będzie końcówka. Ej, nic nie widać. Ty, te znaki serio wkurzają. No dawno te, tego nie grałem, tego moda. O, teraz jest końcówka właśnie. Tutaj muszę wszystko wyklikać bardzo dobrze. No, będzie mnie do końca ciągnął. Dobra, za pierwszym, za pierwszym, szczerze, było close. Już, już się dygałem trochę. E, no ale tak, przeszliśmy sobie story mode. Co tu jest w story modzie? To ciekawe, tutaj jest po prostu ten clown. Pff, szczerze? Szczerze, mega się cieszę. Mega się cieszę. E, no i ten, i nie wiem, no przeszliśmy sobie. Tutaj są te rzeczy. No naprawdę ciekawe, niestety nie będzie dzisiaj odcinka z F N F-a następnego, bo no nie jest tu za dobrze. Ta stronka jest i no. Bym zagrał jeszcze jednego moda z Triki właśnie. Tak już tematycznie lecimy. Dobra, szybciej, szybciej, ja tu nie przedłużamy, nie przedłużamy. Mm, bo może to być serio fajne. Jakiś Tenebris, Tenebris. Normalnie nie wiem, czy bindy mam zaś zapisane. E, zgaduję, że nie. Nie, mam bindy, okej. Co to jest? Aha, okej. Ty, on tu bardzo nieładnego paluszka pokazuje. Ej, nie, bo z klawiatury na chwilę palce wziąłem i już jednego misa. My? Dobra, ale się uciszę, bo on mega, mega cicho jest. Mm. Ej, ale to jest fajne, to jest fajne. Lepsze od tamtego nawet bym... Ej, nie, no nie, naprawdę. Patrzę sobie na okno, kurde, na mojego kota, który stoi na tle pięknego okna. Nie? I już trzy misy, trzy misy, to nie zasługuje na trzy misy. To jest...
Czemu słyszałem dźwięk zmieniania głośności? Nic nie zmieniałem. Ale się wkurzył. No i zaś zdjąłem te palce, kurde. Chciałem się podrapać. Skubany. Ej, ej, dobre to jest. Ej, mocne, mocne. Właśnie jak wam dzień minął dzisiaj, bo, bo to jest moje typowe pytanie. Jak nie, nie wiem o czym gadać, to gadam o tym, jak wam dzień minął. No, ja dzisiaj pałę z historii dostałem. No to, to, to chyba nie najlepiej. Ale tam poprawię, poprawi się. No i przyszliśmy tak w sumie, jakby, serio fajna piosenka. E, cztery misy, mogłem więcej, mogłem mniej, jakby o to chodzi. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.